Ponad połowa z was nie subskrybuje jeszcze tego kanału. Dlaczego tego nie robicie, skoro oglądacie te filmy? Jeśli nie macie jeszcze konta, załóżcie i zasubskrybujcie. Zaznaczcie subskrypcję, kliknijcie dzwoneczek i zaznaczcie, że chcecie otrzymywać wszystkie powiadomienia z tego kanału. Dobra, lecimy z odcinkiem. No cześć, jestem zio, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Oceniam Was. Słuchajcie, i dzisiaj oceniamy mapkę, która się nazywa... Mapka się nazywa... No nie ma tytułu. Autor nie dał tytułu, ale ja wiem, jak się mapka nazywa. Mapka się nazywa Nagraj odcinek. To znaczy, że będziemy musieli dzisiaj nagrać po prostu odcinek. Słuchajcie, mapkę stworzył bartsob. Dzięki wielkie za mapkę. I może przejdźmy bez przeciągania do czytania zasad. Nie cheatuj, to moja pierwsza mapa, więc możesz zabierać bugi. Jest to mapa pod tytułem Co dziś nagrasz? Graj na Game Mode 2, wersja bla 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 bla. Jakbyś mógł, daj mapę w opis. Zobaczymy, mapę może damy w opis. I słuchajcie, zaczynamy dawać łapkę w górę. Jeśli ci się podoba ten odcinek, nie mówię, że w tym momencie oczywiście, ale jeśli ci się spodoba ten odcinek, możesz zostawić łapkę w górę, możesz to zrobić później oczywiście i lecimy. Dobra, co dziś nagrasz? Aha, no i dobra, no to musimy wybrać, co dziś nagram. Dzisiaj nagramy Oceniam was, no bo dzisiaj nagrywam Oceniam was, nie? <laughs> I teraz tak, co by tu nagrać? O, oceniam was. Wejdź na Gmail i zobacz, czy przyszła jakaś mapa. Tu foldery, wyłącz komputer, Google, notatnik, no to w Google musimy wejść chyba, nie? Wikipedia, Freevcom, co to jest Freevcom? Ty, Gmail, na Gmaila, tak? I teraz tak. <laughs> Mapa dla zio. Tak właśnie, tak jak myślałem, słuchajcie, mapa dla zio. Nawet wiecie, co jest najlepsze? Że autor przysłał mi mapę właśnie o takim samym tytule, mapa dla zio. I to jest, stąd jest moja prośba, jeśli przysyłacie mi mapę do nagrania, pamiętajcie, żeby nazwać ją swoim nickiem i nazwą mapy dla przykładu i napisać, że to jest mapa, ale nie piszcie mapa dla zio i nie nazywajcie też tego pliku mapa dla zio. Dlaczego? Ponieważ ja mam <laughs> problem z tym, wszystkie mapy, które dostaję i które nagrywam, nazywają się mapa dla zio. Dobra, mapę dla zio zobaczmy. <laughs> Bardzo, brawo, znalazłeś mapę, teraz ją nagraj. Jak mam to nagrać dla przykładu? Mam to nagrać tutaj prawdopodobnie wchodząc. Słuchajcie, to nie powinno być tak, na pewno te półpłytki nie powinny się aktywować cały czas. Można to było zrobić zamiast półpłytki te stworem, to też jest taka jedna drobna rzecz. To zobaczymy ten mechanizm oczywiście sobie później. No i nagranie prawdopodobnie nie na klawiaturze, a na ścianie. <laughs> Dobra. Zbuduj się do drugiej wyspy, chyba tu jest napisane. W sensie... To jest druga wyspa, tak? Jak rozumiem. I czemu te command bloki są też na wierzchu? I czemu tutaj są bariery, po których mogę chodzić? O co chodzi i dlaczego tak to wygląda? Dobra, słuchajcie, weźmy w takim razie sobie... Tutaj mamy rzeczy. Dobra, już rozumiem, jak mam to zrobić. Muszę się tam dostać i muszę ściąć tyle drzewa, żeby starczyło mi bloków na przeprowadzenie się jakby na tą drugą wyspę. Szybko sadzonkę jedną. Jedną sadzonkę poproszę, szybciutko, szybciutko. Gdzie tu jest sadzonka? Słuchajcie, mapa może nie jest jakaś super rewelacyjna, jeśli chodzi na przykład o komendy i tym podobne rzeczy, ale podoba mi się bardzo jej koncept, bo jest to taka troszkę jakby fabularyzowana ta mapka. O, mamy sadzonkę, świetnie. Wysadźmy sobie kolejną.
I wysadzamy. Boom! Wybuchła i wysadziła się. Świetnie. Dobra, mamy kolejne drzewo. Nie wiem, ile tam starczy. To powiedzmy, ile to jest? 20 kratek? 30 kratek? Coś koło tego. Dobra, raczej starczy mi już tego drewna. Także szybciutko się tam przenieśmy. Tutaj są bariery w ogóle, słuchajcie. Te bariery się kończą aż tutaj. Czyli możemy aż od dotąd jakby się przenieść. Masakra. Jak w ogóle, dlaczego to są bariery i dlaczego command bloki są na widoku? Można byłoby te command bloki schować sobie tam w głąb tej wyspy. No nic, słuchajcie, w każdym razie mówię, mapka mi się podoba głównie ze względu na jej pomysł, bo pomysł tej mapki jest naprawdę, naprawdę świetny i oryginalny. Nie mówię tutaj o tych komendach i mechanizmach, które no pomijając to, że są wystające na zewnątrz, to jeszcze są tak troszkę niedopracowane, no bo jednak dam radę, mogę podczas jednego etapu tutaj aktywować kilka razy ten sam dialog, który się wyświetla na czacie, co jest tak w sumie dość słabą rzeczą, bo w ten sposób cały czas zaspamowuję sobie czat. Dobra, idziemy dalej. Aha, czyli co dziś nagram? A, i rozumiem, że przeniosło mnie do początku i teraz muszę wybrać coś innego, co nagram. Dobra, oceniam was, nagraliśmy Sky Factory, jutro wchodzi, także w sam raz. Dobra. Aby nagrać filmik, potrzebujesz Mirlis Action. Był gdzieś w tym folderze. O nie, ile plików. Znajdź Mirlis Action w folderze yt. Czyli mamy tak, folder yt, zapisy z live'ów, modyfikacje do Minecraft, scenariusze do filmików. Kto robi takie rzeczy? <laughs> OBS, Minecraft Windows 10 Edition, nawet chyba nie posiadam tego. Mirlis Action jest. A co to jeszcze? CS? Tutaj Minecraft, pusty folder, lista subskrybentów. O matko, słuchajcie, jakbym miał listę subskrybentów, to nawet w jednym pliku jakby to było, to by było 130 tysięcy <laughs> linijek, dobra. W ogóle ciekawe, co jest, jak kliknę coś innego, to nic się nie dzieje, bo tak mnie ciekawiło. Mirlis Action, czyli to, co miałem kliknąć właśnie. Gratulacje, nagrałeś film, tylko trzeba go zmontować. Przejdź parkour. Czyli rozumiem, że przechodzenie parkura to jest forma montażu filmu, spoczko. No to fajnie wiedzieć. Okej. Jesus. Ale jest jedna rzecz, która mnie bardzo cieszy, słuchajcie, w tym wszystkim. Spośród tych wszystkich mechanizmów jest coś naprawdę świetnego. Jest podłoga, która teleportuje do tyłu. To mi się chyba najbardziej podoba z tego wszystkiego. Że nie zabija mnie, nie muszę klikać co chwila respawn, tylko mnie to teleportuje do tyłu na start tutaj na tą pierwszą jakby platformę. No i jeszcze jeden drobny, upierdliwy ten mankament to jest ten resistance, który widzimy tutaj w tym momencie, bo te cząsteczki cały czas latają koło mnie. Można było w tej komendzie po prostu dopisać true na koniec. Ja myślę, że później znajdziemy tego command blocka i pokażę wam, o co chodzi, żeby te cząsteczki nam zniknęły. Tu jest 180. Tak jak myślałem, 180, dobra. O! Udało się. Wow, za pierwszym razem aż nie sądziłem, <laughs> że to wyjdzie. Świetnie. O nie, gdzie idziemy? Dobra, lewitacja do góry. Szybko przechodzimy tutaj. I co mamy? Brawo! Przesyłaniem zajmie się Aga, czyli to był montaż filmu. Patrzcie, kurde, bardzo fajny motyw, że parkour to montaż filmu, to mi się podoba. Co dziś nagram? Świetnie, czyli już mam nagrane dwie rzeczy. Nagraliśmy Sky Factory i oceniam was. Przed nami CSGO.
Dziś nowa seria CSGO. O kurczę, zapomniałem hasła. Hasła <laughs> do Steama, o Boże. Słuchajcie, hasło pisze się przez samo H. I co dalej? Czekaj, może gdzieś je zapisałem. To Aga mówi? Nie. Wciśnij zapomniałem hasła. Aha, no to mam tutaj wyszukaj, zaloguj. A kliknę zaloguj. Nieprawidłowe hasło. Zarejestruj się, nie działa. Wyszukaj, nie działa, czyli zapomniałem hasła. Super, tylko czemu ten napis jest na czarno? Nie widzę go w ogóle. Aby uwierzyć, że nie jesteś botem, przejdź ten mały dropper. Ha, a uwierzyć pisze się w tym przypadku przez <laughs> RZ akurat. No nic, no ja rozumiem, że nie wszyscy jeszcze, że tak powiem, ukończyli szkołę i nie wszyscy znają zasady ortografii. Idziemy w dół. Aha, to już? Naprawdę? <laughs> No myślałem, że jakiś trudniejszy będzie. Idziemy dalej. To tu mamy, aha. Twoje hasło to, i tutaj jest podane moje hasło, które moim hasłem nie jest. Dobrze, już odpalam CS-a. O, ale fajna mapa 1 na 1, nagram ją z Agą. Teleportuj się na arenę. Co tu mamy? Mamy jakieś rzeczy, weźmy sobie je. Mamy jedzonko, możemy się w to ubrać. I co, i mam tutaj z Agą walczyć? Niby? A przecież tu nie ma Agi, co tu jest? O nie, <laughs> słuchajcie, tu są gardiany! Boże, ja nie umiem z tym walczyć. Wiecie, to jest jedna z niewielu rzeczy w Minecrafcie, z którymi ja nigdy nie walczyłem. I czy ja w ogóle muszę je zabijać tak naprawdę? Bo tutaj są drugie drzwi, które są na guzik, dobra, ale ja nie chcę z nimi walczyć. Wybaczcie mi, ale ja nie będę walczyć po prostu z tymi gardianami, bo to dla mnie jest trochę, to trochę, nie, no szczerze mówiąc, ja nie lubię walk, sami zresztą wiecie. Dobra, wygrałem, gratulacje, może jeszcze jedna mapa, na przykład parkour, okej, parkour. Aha, i tutaj powtórzył się ten sam dialog, no właśnie to jest to. To jest właśnie to, słuchajcie, no nie powinno być na półpłytkę, to powinno, znaczy na płytkę naciskową, to powinno być zrobione na test fora, na sprawdzanie, czy gracz tu się znajduje. Dobra, i okej, parkour, właśnie tutaj jesteśmy, czyli musimy teraz się za tego parkura wziąć. Co tutaj jest za parkour? Parkour, który jest dość upierdliwy z tego, co widzę. Dobra, kurde. Czekajcie. Jakby to się to zabrać? Tutaj musimy się odbić od sufitu, czyli takie szybkie skoczki do przodu i tutaj jest 180. Świetnie, no to zróbmy w takim razie sobie tą 180. O Jezu, nie umiem tak wyskoczyć do tego. Dobra, udało się. Druga. O Jesus. Dobra, jeszcze raz. <laughs> Zaraz się uda, słuchajcie. Może 180 nie są moją mocną stroną, jeśli chodzi o parkury. Wolę zdecydowanie właśnie jakieś takie szybkie parkury, gdzie trzeba raczej biec dłużej niż jakoś bardziej takie precyzyjne skoki wykonywać. Ja lubię takie właśnie, gdzie się biegnie, gdzie są proste skoki, długie skoki i na przykład, że dosłownie się trzyma spację w takim parkurze. Takie rzeczy są dla mnie dużo, dużo przyjemniejsze niż odbijanie się od sufitu. To odbijanie od sufitu, no mówię, to jest takie...
Ani to przyjemne. Dobra, udało się w każdym razie. Idziemy dalej. Hop. Dobra, tutaj jest drabinka jedna. Pewnie tu będzie druga. Dokładnie. Tutaj też można bardzo łatwo sfailować swoją drogą na tych takich drabinkach. Idziemy dalej i mamy kolejne drabinki. Przechodzimy dalej i mamy przejście tyłem i mamy chyba koniec tego etapu. Świetnie. Dobra, czyli parkour z głowy. Wspaniale. Co dziś nagrasz? Nagraliśmy już prawie wszystko. Zostało nam na nagranie jeszcze tylko Trackmania. Idziemy na Trackmanię. Dobra. Co to jest? Aha. Tutaj mamy aktywowanie, tak. Teraz wcielisz się w Agę. Aga, tak? Pójdziesz ze mną do sklepu po kamerkę, bo chcę nagrać Trackmania, stara kamerka się zepsuła. Idź zio do sklepu, XD. Dobra, idziemy z zio do sklepu, czyli jestem Agą i idę z zio do sklepu. Świetnie. Aga, tu są. A tutaj co jest za drzwiami? <laughs> Tutaj jest zio i tam są, patrzcie, tu są kamerki. Rzeczywiście są kamerki, świetnie. Brawo, już nie jesteś Agą. Film nagrałeś, jak byłeś Agą, <laughs> teraz parkour, to są jakieś dziwne są te strasznie dialogi. No dobra. Tutaj mamy piston, który się rozwija, bo inaczej nie przeskoczymy sobie na drugą stronę z tego co widzę. Czyli musimy szybciutko tutaj przeskoczyć i lecimy dalej. No mówię, najbardziej wkurzającą rzeczą jest to, że te dialogi się powtarzają cały czas na czacie i że one powinny jednak być aktywowane tylko raz i mieć możliwość być aktywowanym tylko raz. Tutaj jest 180? Tak, myślałem, że tutaj drabinka będzie, a jednak jest 180. O nie, kurde! Słuchajcie, taki długi fragment i już trzeba ten. Trzeba dobiec znowu do tego samego miejsca. Mam nadzieję, że teraz już się uda za pierwszym razem. Tutaj też nie chcę spędzić całego dnia na przeskakiwaniu tego parkura. Kurde, a tam coś jeszcze pewnie trudniejszego. No nie, tutaj są te skoczki o sufit, jak ja tego nie lubię strasznie, masakra. Kurde, no i jeszcze tą 180 muszę zrobić, masakra. Masakra, to chwilę potrwa na pewno. Ale mam nadzieję, że bez problemu sobie damy radę z tym. Bez problemu, słuchajcie, ja myślę, że to jest dobry moment, żeby przypomnieć wam o tym, że możecie zostawić łapkę w górę, jeśli wam się podoba ten odcinek oczywiście. Już? <laughs> Haha, dziękuję, dziękuję. Dobra, idziemy. Kurde. Mówię, jest jakaś taka pojedyncza taktyka na te 180. Trzeba po prostu pod dobrym kątem wybiec stamtąd, z tego, z jakby, <laughs> kurczę, z tej podłogi wyskoczyć tuż przy samej ścianie. No patrzcie, nie! I teraz co się stanie ze mną? Bo tego nie sprawdziłem w sumie. Aha, czyli spawn point jednak stawia mi w dobrym miejscu. Tylko dlaczego mam głowę Agi w ręce? O co chodzi? Dobra. <laughs> O co chodzi? Może gdzieś tam Aga była i ja nie wiem. Agę może złapałem, prawym przyciskiem myszy mogłem kliknąć na nią i zdjąłem jej głowę, to niewykluczone. Dobra, no w każdym razie słuchajcie, teraz jestem jako Aga tutaj z wami. <laughs> Jak to fajnie wygląda. Dobra. I teraz tak, mniej więcej taki kąt, super. Idealnie, udało się, udało się. Jezu. No nie! <laughs> Proszę, dlaczego? O nie, jakie to będzie przykre. Dobra, ale myślę, że damy radę. No nienawidzę tych pojedynczych skoków, tych na jedną kratkę o sufit. To jest strasznie upierdliwe.
Teraz może się to uda. Proszę, proszę, no nie, no <laughs> przecież to mogę robić i robić, słuchajcie. Ile czasu to może jeszcze potrwać, zanim mi się w końcu uda to przejść? To jest taka masakra. Naprawdę. To jest chyba jeden z najbardziej upierdliwych fragmentów na parkurach, jakie są. Nie jakieś 180, nie jakieś skoki na 4 kratki, tylko skoki na jedną kratkę pod sufitem. Właśnie z tymi pojedynczymi skoczkami, czyżby, słuchajcie, mi się już to miało udać? Jakże świetnie. Dobra, teraz tutaj, żebyśmy nie zrąbali tego ostatniego skoku, bo tutaj jest skok na 4 kratki. Zróbmy sobie skok z double jumpem, czyli tak i w ten sposób. Super! Co dziś nagram? Już nic dzisiaj nie nagram, bo nagraliśmy wszystkie rzeczy, które są tutaj na tabliczkach. Słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Mi się osobiście bardzo podobał i uważam, że to jest naprawdę bardzo fajna i pomysłowa mapa. Może nie jest naprawdę jakoś super, super innowacyjna, ale według mnie naprawdę pod względem, o Boże, czy ja powiedziałem, że nie jest innowacyjna? Ona jest właśnie innowacyjna. Pod względem mechanizmów może nie jest jakoś super świetna. Dobra, zobaczmy, jakie tutaj są w ogóle mechanizmy. Co tutaj było dla przykładu? Tutaj są głównie teleporty, jeśli chodzi o takie miejsca. Czyli stanęliśmy na jakiejś glinie i wtedy nas teleportowało. A co tutaj było? Tutaj jest tak, jest z Agą. No właśnie, tutaj było kliknięcie przycisku. No i w większości przypadków to są właśnie teleporty i teksty, które pojawiają się na czacie. Ale mnie tutaj ciekawiło na przykład to z cząsteczkami, bo cały czas daje mi któryś z command bloków... Któryś z command bloków daje mi, tutaj jest lewitacja, tutaj jest, jak stajemy na glinie zielonej, to nas teleportuje. Fajnie oznaczył sobie autor, żeby wiedzieć, który command block co robi. Ja bym chciał jeszcze właśnie znaleźć tylko to miejsce, gdzie tutaj był ten spawn taki właściwy. Kurczę, może tutaj? Co tutaj było? A nie, tutaj było walczenie z guardianami. No nic, no kurczę, czekajcie, gdzieś to był spawn? Jak ten spawn wygląda? Bo ja zupełnie już zapomniałem o nim, kurczę. Może to? Tak, to chyba było to. To chyba był taki pierwszy startowy spawn. Czyli tutaj powinny być command bloki, które coś robią. No właśnie. I mamy tak, efekt małpa A, Minecraft Resistance, bardzo duży resistance na bardzo dużo czasu. I patrzcie, tutaj dodajmy tylko sobie true. I w tym momencie już nie mamy cząsteczek, które latały koło nas. Efekt resistance dalej nam jest nadawany, tylko że nie mamy tych cząsteczek. To jest bardzo fajna rzecz, przydatna, że możemy wyłączyć sobie właśnie latanie tych cząsteczek, które były dookoła. No i w większości przypadków to są właśnie teksty, jak widzicie, to jest tell row, tell row i tell row wszędzie. Tell row i title się wyświetlają. Nie wiem, czy było coś jeszcze z takich komend dość ciekawych. No to tutaj głównie teleport. Teleport, no i pomysł, słuchajcie, na mapę, co jest też dość fajną rzeczą. Jak tutaj były dla przykładu te tabliczki, <laughs> co się znajduje gdzieś, nie? Muszę wybrać jakiś folder. To mi się strasznie też podobało. To było bardzo spoko. No i to jest ten minus, słuchajcie. Dlaczego te dialogi uruchamiają się za każdym razem, jak ja stanę na tą... Na tej płytce. To jest bez sensu. Tutaj powinniśmy zrobić tak, że albo możemy pistonem przesunąć jakiś blok i żeby to się już nie wykonało ani razu więcej, albo moglibyśmy zrobić tak, że Jakby zrobić jakąś prostą, prostą procedurę, słuchajcie, prostą procedurę byśmy zrobili, która sama sobie usuwa jakby redstone, wiecie? Jakbyśmy to mogli zrobić, byśmy mogli zrobić to w ten sposób. Tutaj byłby command block, który nam mówi coś, czyli tu było say hi dla przykładu, a tutaj command block w chainie, conditional, a nawet nie musi być conditional, musi być po prostu chain always active, który nam zrobi, tutaj jest negative z, czyli zrobimy set block, czekajcie, set block, o Boże, no nie mogę napisać, set <laughs> block, dobra i teraz tak, musimy zrobić negative z o 2, R, czyli powietrze. Słuchajcie, i w tym momencie, jeśli raz wykonamy sobie ten dialog, tutaj powiedziało mi hi, ale jak wejdę drugi raz, oj czekajcie, coś tu nie zadziałało. To było hi, set block R, ale dlaczego nie mógł być położony jakby? Zaczekajcie, coś tutaj mi nie gra. Bo ja chcę zrobić tak, żeby ten redstone został zniszczony. Set block Minecraft R. Co ja robię źle? <laughs> Słuchajcie, a jak wpiszę stone dla przykładu, to też mi nie zadziała to tak jakby? Czy zadziała? A, bo patrzcie, w złą stronę ja to zrobiłem, no właśnie. Bo tutaj miało być minus 2. O matko. Czyli w ten sposób. I teraz, patrzcie, wykonam ten dialog sobie. Tutaj mi powie ten dialog i mi przestanie wykonywać już więcej ten dialog. Wchodzimy tutaj i jak wejdę drugi raz na tą płytkę, to już mi nie wykonuje tego samego dialogu. Mogliśmy to zrobić w ten sposób, bo po prostu tutaj się redstone zamienił na kamień i no to jest najprostszy sposób, żeby taki pojedynczy jakby blok sobie wykonać. No jedyne co jakbyśmy chcieli później powtarzalny ten system zrobić, to musimy sobie zrobić tak, żeby we wszystkich miejscach, gdzie ten stone był, musimy postawić w nich właśnie sobie na przykład proszek redstone'owy. Albo możemy zrobić to w zupełnie inny sposób. Ja wiem, wierzę w was, że potraficie takie rzeczy robić. No to taka moja jedna, jedyna tutaj drobna rada była do tego wszystkiego. Słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawiliście już łapkę w górę? Czy jeszcze nie? I czy subskrybujecie już kanał? Bo mam nadzieję, że tak. Dobra, trzymajcie się, dzięki wielkie za oglądanie, na razie i cześć!